So fresh, so new.
Hej kochane osoby, o transpłciowości mówi się głównie w kontekście cierpienia, nieszczęść i problemów, które może powodować. Ale czy istnieją szczęśliwe osoby trans? Czy z transpłciowości można być dumnym? Porozmawiamy o tym z naszymi gośćmi.
Cześć, nazywam się Kacper Potępski i jestem osobą transpłciową męską. Motywują mnie przede wszystkim komentarze, które dostaję, bo przeprowadzam dziennie kilka, jak nie kilkanaście rozmów z różnymi ludźmi, którzy do mnie po prostu piszą. Wiem, że czasem jestem w stanie po prostu zrobić komuś dzień, <laughs> a czasem jest to kwestia uratowania życia. Więc nawet jeżeli nie mam siły, to wszystkie te osoby, które do mnie piszą, które udostępniają to, co, co piszę, bo jakby ja i tak to bym robił dla siebie, bo chciałbym spisać te wszystkie rzeczy, które mnie dotyczą, ale to, że ludzie to odbierają, to motywuje mnie jeszcze bardziej.
Cześć, jestem Maja Heban, jestem osobą trans. Pewność siebie do aktywizmu to jest dla mnie kwestia tak naprawdę troski o, o samą siebie. Przez wiele lat żyłam, żyłam w ukryciu tak naprawdę, nie mówiąc o swojej transpłciowości w tym sensie, że nie ukrywałam jej e, za wszelką cenę, ale starałam się e, w miarę wybierać, komu o tym mówię i jeżeli nie było powodu, to po prostu o tym nie mówiłam. Co jest jakby racjonalnym jakby wyjściem, natomiast z czasem dotarło do mnie, że, um, że jeżeli na przykład są sytuacje, kiedy się zastanawiam, czy mówić, czy nie, albo na przykład zastanawiam się, czy powinnam e, takiej osobie się wyautować, czy nie, albo czy na przykład unikać pewnych tematów, to tak naprawdę jest to tak, jakbym czegoś się wstydziła, jakbym, jakbym miała jakiś sekret, którego być może nie powinnam mówić, bo on mi może w jakiś sposób zaszkodzić. Więc uznałam, że ostatecznie bardziej mnie krzywdzi to planowanie tego mówienia czy nie mówienia, niż po prostu wyautowanie się przed wszystkimi i mieć i, i taki spokój, spokój ducha na zasadzie wszyscy wiedzą, jest to w internecie, jest to gdzieś tam, ja już mam to gdzieś. No i dzięki temu mam poczucie, że jeżeli miał być jakiś odsiew ludzi, którzy mieliby z tym mieć problem, to już się wydarzył, bo, bo wszyscy wiedzą, że jestem trans, mam spokój.
Pewność siebie biorę z na pewno akceptacji otoczenia i bliskich mi ludzi, którymi się otaczam, e, którzy mnie dopingują cały czas w tym, co robię, e, i z odkrywania samego siebie i z tego, że przy całej tej drodze, którą przechodzę, całej tranzycji, czuję się po prostu coraz bardziej sobą.
W moim przypadku ja byłam jednym z tych takich e, oldschoolowych case'ów, gdzie od samego początku życia w zasadzie są takie wspomnienia, gdzie, gdzie bawię się z dziewczynkami, bawimy się, że ja jestem dziewczynką i jakby nie rozumiałam, jaka jest w ogóle między nami różnica. E, Zawsze lubiłam się ubierać w kobiece ciuchy i e, pamiętam też takie bardziej subtelne rzeczy, czyli na przykład, nie wiem, kąpanie się w bieliźnie, co było dla mnie niezrozumiałe, ale gdzieś tam wewnątrz wiedziałam, że, że jakoś tak nie do końca komfortowo się czuję sama ze sobą. Potem z czasem zaczęłam to trochę wypierać, kiedy, kiedy miałam problemy z rówieśnikami. Tak trochę też w taki samozachowawczy sposób, po prostu starałam się dopasować, ale to szybko legło w gruzach, bo, bo nie byłam w stanie jakby znieść tej presji, więc tak naprawdę um, mam wrażenie, że w okolicach liceum już po prostu przyznałam sama przed sobą, że jestem trans i od tamtej pory już poszło z górki. Um, Ja tą swoją tożsamość mam już po prostu poukładaną, aczkolwiek też znam osoby, które, które przechodzą taką drogę, um, gdzie, gdzie stopniowo dają sobie prawo do tego, żeby, żeby, żeby zrobić przed sobą coming out jakiś częściowy, a dopiero na, na końcu na przykład stwierdzają, że jednak, jednak są na przykład trans, a nie niebinarni, albo, albo na przykład jednak nie są tylko homoseksualni, ale na przykład są niebinarni, czy coś takiego. Jakby to, to są takie rzeczy, które się mogą na siebie nakładać i niekoniecznie, e, niekoniecznie jest to na przykład zmiana orientacji, czy zmiana tożsamości płciowej, tylko po prostu e, okrycie, odkrycie jej pełnego wymiaru.
Dochodzenie do swojej tożsamości to był bardzo długi proces w moim życiu i wiem, że się już zakończył, ponieważ no, przechodzę tranzycję i jestem jej pewien. Taki moment przełomowy był wtedy, kiedy moja była partnerka powiedziała mi wprost, czy nie jestem przypadkiem transfacetem. To nie była jeszcze osoba, której się wyautowałem. To był tylko taki zapalny moment, że zacząłem się zastanawiać i zacząłem powolutku układać te kafelki. Dlaczego w dzieciństwie tak bardzo wkurzało mnie noszenie sukienek, dlaczego tak bardzo potrzebowałem łamać konstrukty płciowe, dlaczego nie czułem się dobrze ani w towarzystwie kobiet, ani w towarzystwie mężczyzn, dlaczego po prostu wiecznie przez całe społeczeństwo byłem wykluczany, bo po prostu nikt nie wiedział, kim ja jestem, w tym ja sam. Aż w końcu poczułem się na tyle silny, żeby zacząć tranzycję i wtedy byłem gotowy też przyznać przed samym sobą, że tak, jestem trans, osobą transpłciową męską um, i że zaczynam tranzycję. I to był ten moment przełomowy. Ale do takiej tożsamości samego siebie jeszcze nie doszedłem, bo tak jak każda osoba w moim wieku, mająca dwadzieścia trzy lata, miała dwadzieścia trzy lata na eksplorowanie siebie. A ja się wyautowałem trzy lata temu, więc dopiero od trzech lat tak naprawdę jestem w stanie wiedzieć, kim jestem i szukać siebie, bo wiem, na czym stoję w ogóle.
Ja zawsze mówię, że, że w przypadku osób queerowych duma jest tak naprawdę aktem buntu i, i to jest ten kluczowy aspekt, który trzeba zrozumieć, żeby wiedzieć, dlaczego na przykład nie ma czegoś takiego jak, jak duma osób białych i heteroseksualnych. Bo nam się mówi, że my się mamy wstydzić, nam się mówi, że my mamy jakąś tragedię życiową, że my nigdy nie będziemy prawdziwi, czy tam, że urodziliśmy się we złym ciele albo w klatce, jesteśmy uwięzieni i tak dalej. Także od jakiegoś czasu jest faktycznie, um, trochę się podchodzi inaczej do języka. Ja też staram się promować takie po prostu taką samą akceptację nie tylko siebie jako osoby transpłciowej, ale w ogóle transpłciowości jako jednego z takich realnych doświadczeń, doświadczeń płci. I, I bycie dumną z tego jest dla mnie po prostu zaprzeczeniem tego, że mamy się wstydzić, zaprzeczeniem tego, że jestem w jakiś sposób gorsza. Aczkolwiek podchodzę do tego um, ambiwalentnie, to znaczy staram się dać sobie prawo do tego, żeby być z siebie dumną, ale też um, w tym wszyst-, w tym takim klepaniu się po plecach i w tej samoakceptacji też trzeba dać sobie prawo do tego, żeby czasem przejść taką trochę żałobę przed, y, po rzeczach, których się nie osiągnie, których się nie będzie miało, y, bo to też jest valid, w sensie jeżeli, y, jeżeli czujemy jakieś braki, jeżeli czujemy, że bycie trans jest trudne, a jest, to też mamy, mamy prawo, mamy prawo nad tym płakać, ale też mamy prawo powiedzieć to ludziom, wykrzyczeć to ludziom i, i stwierdzić, że to nie jest problem. Jakby obie, oba warianty mają swoje dni i oba są, oba są spoko.
Nawet sama medycyna z-, przestała traktować transpłciowość jako zaburzenie, bo transseksualizm został wykreślony z listy zaburzeń, e, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, e, a w chwili obecnej od dwa tysiące dwudziestego drugiego wchodzi już stricte określenie transpłciowości czy diagnozowanie samej dysforii. I to dysforia jest problemem faktycznie, natomiast sama transpłciowość nie. Sam możesz sobie pomyśleć, czy twoja płeć ci przeszkadza jakkolwiek, czy przeszkadza to ona komuś innemu, innym ludziom, e, czy tak jak mówimy o samych, y, samej kwestii cispłciowych kobiet, które, e, no nie są na równi z mężczyznami, e, w naszym społeczeństwie, to nie jest kwestia tego, że ich płeć jest problemem, tylko konstruktu społecznego. Dlatego tak, z transpłciowości też można być dumnym. Ja z tego powodu też nie robiłem sutków, bo po prostu jestem dumny z tego, że jestem transem i nie chcę passingować na cis faceta, mimo że to robię, <laughs> ale takie mam geny po prostu. E, Nie chcę być cis mężczyzną, jestem transpłciowym mężczyzną i nie różnię się kompletnie niczym, jeżeli chodzi o bycie mężczyzną. Tylko no, sam Konstrukt społeczny mnie przeraża. Nie jest też źle, jeżeli ktoś się czuje, że ktoś czuje, że ta transpłciowość jest problemem. Fajnie, kiedy osoba do tego dochodzi, że można być z tego dumnym, bo do tego się dąży. Nie jesteśmy dumni z transpłciowości bardzo często dlatego, że świat nasz wygląda tak, a nie inaczej. Inni ludzie nam mówią, że mamy nie być z tego dumni. Tylko dlaczego? To jestem ja i przechodzę ciężką drogę, żeby być sobą i połowa ludzi na tym świecie nie będzie musiała przejść takiej drogi. Więc jestem, ja jestem dumny. Moja operacja zbiegła się w sumie w czasie ze strajkiem kobiet, e, więc to mi do, dało tylko do zrozumienia, że to, że powiedziałem, że nie chcę robić sobie sutków, było taką, takim, taką decyzją o swoje własne ciało i dowodem na to, że powinniśmy, każdy powinien mieć prawo decydować o swoim ciele. E, nie robiłem ich dlatego, że przy mojej budowie klatki piersiowej najprawdopodobniej nie miałbym czucia, e, co się w sumie potwierdziło, bo w, po jednej stronie przy, w okolicach blizny nie mam tego czucia w ogóle. Mm, przy drugiej, po drugiej stronie trochę większe. Tak jak mówię, nie chcę być cis mężczyzną i nie, nie chcę passingować do tego, dlatego też stwierdziłem, że sutki nie są mi kompletnie do niczego potrzebne. No a z takich pomysłów, które mam, to po prostu chciałem sobie wytatuować całą klatkę piersiową i te sutki nie będą mi przeszkadzać po prostu.
Myślę, że ogólnie osobom trans na początku drogi albo jeszcze przed rozpoczęciem korekty płci, jeżeli w ogóle ją planują, powiedziałabym, żeby, żeby dały sobie czas, co brzmi trochę irracjonalnie, biorąc pod uwagę, że, że ogólnie korekta płci zawsze bierze, zajmuje dużo czasu. Natomiast to, co ja lubię robić, to mm, przypomnieć sobie, jak długo trwa życie człowieka. I, i pamiętać o tym, że, że nawet dwa lata czekania na coś, czy trzy lata czekania na coś, jak trudne by nie były, a potrafią być bardzo trudne dla osób trans, bo to naprawdę jest często dużo czekania na, na, na jakieś medyczne kroki, czy na jakieś urzędowe kroki. W perspektywie całego życia to naprawdę nie jest tak dużo i warto przejść tę ciężką drogę, żeby potem mieć już całe życie poukładane, więc jak ciężko by nie było, to trzeba się trzymać i po prostu myśleć o tych latach, które się potem przeżyje, przeżyje w zgodzie ze sobą. A jeżeli chodzi o pewność siebie osób transpłciowych, myślę, że pomagają osoby widoczne, które, które istnieją w przestrzeni publicznej. Um, czy to jest, czy to jest popkultura, czy to jest internet, czy to są takie osoby, które się zna osobiście. Ogólnie myślę, że internet oprócz tego, że jest miejscem często hejtu, jest też miejscem um, grup wsparcia, jest miejscem poznawania ludzi takich jak my. I myślę, że wielu osobom, jeżeli tego nie spróbowały, to, to polecałabym znalezienie jakichś grup wsparcia i jakichś forów, czy, czy Discordów, czy, czy jakichś grupek na Facebooku i tak dalej. Tego jest naprawdę sporo i można znaleźć osoby, które przeżywają bardzo podobne rzeczy.
Ja chciałbym powiedzieć tylko, że ja też tam byłem, bo jak usłyszałem o tym, że mogę być transpłciowy, przeglądałem po prostu Instagramy i tylko głównie chłopaków z Ameryki, którzy mają super passing, codziennie chodzą na siłownię, więc wyglądają jak spełnienie moich marzeń, w sensie jeżeli chodzi o budowę mojego ciała. Więc ja też tam byłem, też nie czułem, że kiedykolwiek będę miał odwagę, siłę, pieniądze, a jestem. Więc jeżeli ktoś tylko chce, to da się to robić, da się być w tym miejscu, tylko trzeba wziąć głęboki oddech i poczekać, aż jest się na to, będzie się na to gotowym po prostu. Co mogę jeszcze doradzić? Eksplorujcie swoje zaimki. E, możecie mówić o sobie jakkolwiek, szukajcie bezpiecznych przestrzeni. Jeżeli ktoś nie akceptuje waszych zaimków, nie musicie akceptować tego człowieka. E, możesz zmienić zaimki tak samo jak przyjaciół, można zmienić przyjaciół. I dajcie sobie czas po prostu.